Miliarder, którego nikt nigdy nie widział. Specjalnie dla Was przyjechaliśmy nagrać o nim materiał. Koniecznie oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się, o kim mowa. Jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Satoshi Nakamoto. Aktualnie na jego portfelu znajduje się milion bitcoinów o wartości ponad stu miliardów dolarów. Znajdujemy się w Budapeszcie, w stolicy Węgier, a konkretnie w centrum technologicznym, gdzie mamy takie firmy jak Microsoft i wiele innych bardzo dobrze znanych. Ale głównym powodem, dla którego tutaj jesteśmy, dla którego się tutaj znaleźliśmy, jest to, że tutaj, w tym miejscu powstał pierwszy pomnik Satoshiego Nakamoto. Historia Satoshiego Nakamoto owiana jest wielką tajemnicą. Jak to możliwe, że jeden z najbogatszych ludzi na świecie nie korzysta ze swojego majątku? Jak to możliwe, że od dwa tysiące dziesiątego roku nie poruszył żadnych bitcoinów znajdujących się na swoim portfelu? Istnieją podejrzenia, że Satoshi Nakamoto nie żyje. I w sumie to by było najbardziej logiczne wytłumaczenie, ponieważ ktoś tak majętny jak Satoshi Nakamoto, posiadający pięć procent wszystkich bitcoinów, e, które zostały do tej pory wydobyte, no dlaczego on nie korzysta z tego majątku? Dlaczego się nie ujawnił? Dlaczego pozostaje anonimowy? Najprawdopodobniej dlatego, że właśnie nie żyje. Pytanie tylko, czemu Satoshi Nakamoto w ogóle zadał sobie tyle trudu, żeby stworzyć bitcoina w oparciu o technologię blockchain? Otóż stworzenie bitcoina było odpowiedzią na kolejny kryzys, kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku, na którym to elity finansowe się dorobiły, a przeciętni obywatele po raz kolejny stracili. Tradycyjny system finansowy to gra ułożona przez banki centralne i rządy, w której oni na tej szachownicy mają w rękach najlepsze figury. Natomiast my w tej grze jesteśmy tylko pionkami. Ale Satoshi Nakamoto stworzył nową grę z równymi zasadami dla każdego. Ten człowiek, Satoshi Nakamoto, stworzył nowy system finansowy, w którym wszyscy jesteśmy równi i możemy wysyłać do siebie transakcje z pominięciem instytucji finansowych i rządów. Jak to możliwe? Dzięki koparkom do kryptowalut, które zapewniają decentralizację i to, że żadna jednostka centralna nie ma kontroli nad siecią. Pomnik Satoshiego Nakamoto został stworzony ze specjalnego stopu brązu i aluminium, tworząc efekt lustrzany, dzięki czemu każdy może spojrzeć w oczy Satoshiego Nakamoto i zobaczyć w nim swoje odbicie. Symbolizuje to całą ideę powstania rynku kryptowalut i decentralizacji, gdzie każdy z nas może być Satoshim Nakamoto. Największą siłą sieci Bitcoina jest jego niezmienność, którą zapewnia decentralizacja. A co zapewnia decentralizację w sieci Bitcoina? Napiszcie w komentarzach, a z mojej strony mała podpowiedź.
A tutaj znajduje się kolejny pomnik, który symbolizuje banki centralne i instytucje finansowe obnażone i zawstydzone przez Satoshiego Nakamoto. Małe siusiaki.